Siema, z tej strony Aqua i dzisiaj będziemy rozpakowywać paczkę z Pokemon Center. Słuchajcie, na święta postanowiłam zamówić dużą paczkę z Pokemon Center U K jako prezenty świąteczne dla mnie i dla rodziny. Załapał się też Jakub Kołodziej na parę przesyłek, niekoniecznie świątecznych, ale też Wam pokażę, jak wyglądają te rzeczy fizycznie, w ręce, a nie tylko na stronie internetowej. Jeżeli jesteście zainteresowani zamówieniami z Pokemon Center, nie tylko z Wielkiej Brytanii, ale też z Japonii, serdecznie Wam polecam stronę Karczma Gier. Tam możecie zamówić sobie rzeczy prosto z Pokemon Center japońskiego, czy też z Wielkiej Brytanii. Więc jeżeli interesuje Was jakaś rzecz, szukacie jej bardzo długo i nie możecie jej znaleźć, serdecznie Was zapraszam na karczmę i tam będziecie mogli znaleźć wszelkie rzeczy, które tylko Was interesują z Pokemon Center. No to co, zacznijmy od pierwszej rzeczy z brzegu. Podwińmy swoje rękawki w świątecznym sweterku i zobaczmy, to będzie duża paczka, więc się szykujcie, co my tu mamy. Pierwsze, mata. To jest mata z Pikachu Comic Style, właśnie z Pokemon Center. Tę matę zamówił sobie właśnie Kuba. Nie będę jej mu otwierać, bo fajnie sobie samemu taką matę otworzyć. Jest ona zabezpieczona tutaj tasiemką, więc to mu zostawię, żeby sobie sam otworzył i ją zobaczył. Ja Wam pokażę tutaj w filmiku screen ze strony internetowej, jak ten wzór wygląda. No jest fajny, bardzo fajny, biało, biało-czarny wzór. Jeżeli lubicie takie wzory, na pewno czarne maty nie brudzą się aż tak, znaczy <laughs> brudzą się, ale nie widać tego brudu aż tak bardzo, prawda? Więc myślę, że fajna jako na przykład podkładka pod myszkę czy pod klawiaturę. Fajny pomysł. Ja natomiast zamówiłam dla siebie matę. Jest to mata z leczonkiem i tutaj już będziemy otwierać, bo czemu by nie. Jest to mata wielkości takiej, żeby sobie grać w Pokemon T C G. Jest z pięknym, śpiącym leczonkusiem, więc jeżeli lubicie tego Pokemonka, to na pewno ta mata Wam przypadnie do gustu. No jest przepiękny śpioszek. Następna rzecz, też właśnie dla Kuby. Kuba zamówił sobie, słuchajcie, bluzę.
E, to jest bluza, e, z, e, w sumie po prostu z Pokeballem. Też Wam pokażę, e, jak to wygląda na stronie internetowej, jak się to prezentuje na modelu, e, bo nie chcę mu tego otwierać. <laughs> Ale kolor jest fajny. E, wygląda, że jest bardzo dobrze zrobiona. Jest to rozmiar, e, X L z tego co pamiętam. Ogólnie sama rozmiarówka w Pokemon Center jest bardzo dobrze zrobiona, jeżeli chodzi o U K, e, bo jest dokładnie taka sama jak europejska nasza, więc jeżeli nosicie M-kę, zamawiajcie spokojnie M-ki, jeżeli nosicie X L-ki, zamawiajcie spokojnie X L-ki, tutaj nie ma problemów. E, jedyne problemy mogą być przy zamówieniach z Japonii, tak? Bo tam jednak ubrania są mniejsze <laughs> i to o wiele mniejsze. E, na przykład rozmiarówka skarpetek, nawet dla dorosłych, kończy się na dwudziestu pięciu centymetrach, czyli to jest około, e, trz-, rozmiar trzydzieści dziewięć buta. Więc kobiety z, ze średnią stopą jeszcze spokojnie mogą, e, kupić sobie skarpetki w, e, Pokemon Center japońskim, natomiast no, panowie niestety muszą zrezygnować, ale w U K na spokojnie tam jest cała, e, europejska rozmiarówka, stamtąd skarpetki spokojnie możecie sprowadzać. Okej, to nie wszystko z ubrań, bo ja tutaj pozamawiałam o, dużo ciuchów, <laughs> dużo świątecznych ciuchów, ale najpierw zacznijmy od koszulki, dokładnie z tym samym wzorem, co widzieliście przed chwilą matę. Jest to koszulka z leczonkiem. Jest to Elka. Jak widzicie, piękna koszulka z leczonkiem. Z tyłu też ma malutkiego, y, wesołego leczonkusia. Y, jest to rozmiar L. No to jak widzicie, jest to rzeczywiście taka, y, taka europejska L-ka. <clears throat> Tutaj z rozmiarówką naprawdę, y, nie ma, nie ma problemów. Y, jeżeli chodzi o materiał, zaraz Wam powiem, co to za materiał, bo to też fajnie wiedzieć. Tu, tu, tu. dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru, y, i pięć procent elastanu. Więc jest to koszuleczka, y, sztuczna, no ale niestety koszulka z pełnym nadrukiem, y, musi mieć w sobie, y, dużo sztucznych, y, materiałów, bo na, na bawełnianej takiego nadruku byście, byście niestety nie zrobili. Więc pamiętajcie o tym, że to są koszulki sztuczne. W ciepłe dni nie ma co tego nosić. <laughs> A teraz czas na świąteczne, y, nastroje.
Swetry. Świąteczne swetry. Zobaczmy sobie, co proponuje nam Pokemon Center, jeżeli chodzi o sweterki. Łohoho, ale ten sweter jest duży. <laughs> To jest Elka, ale ten sweter jest duży. Powiem Wam szczerze. Już Wam mówię, z czego jest zrobiony. Mamy sto procent akrylu, więc to też nie jest wełna, to jest akrylowy sweter, ale jakościowo naprawdę nie jest, nie jest zły. W dotyku nie jest zły. To co? Przymierzamy. Zobaczymy, jak wyglądamy w tym. No i co powiecie? Czerwony chyba nie jest zły. Ma Pikachu na sobie, jest bałwanek. Z tyłu też są jakieś wzory, dookoła są Pikacze na rękawach. Widzę też pokebole, więc też fajne to jest. W dotyku naprawdę jest super. Fajnie się go nosi jak na razie, więc zobaczymy po dłuższym pobycie w tym swetrze, jak to będzie. Mamy jeszcze jeden sweter, też świąteczny, mniej czerwony. Jest to sweter z Wololo. Proszę bardzo, sweter z Wololo z płatkami śniegu. Wololuś jest z wełny, bo to czuć pod palcami. Więc to fajnie, fajnie taki efekt trzy D na tym sweterku jest. I to też jest rozmiar L. I wydaje mi się trochę grubszy. A może nie grubszy, a cięższy przez tego Wololusia na samym <laughs> środku. Całkiem możliwe. Ale tak to, tak to właśnie wygląda. To nie koniec świątecznej paczki. Zobaczmy dalej. Słuchajcie, zamówiłam pluszaka świątecznego Pikachu. Rozmiarówka pluszaków jest w calach. I nie pomyślałam, że różnica jednego, dwóch cali to jest różnica tak naprawdę siedmiu, czternastu centymetrów, jakoś tak. Więc zobaczcie tego świątecznego Pikachu. Jest gigantyczny. Jest gigantyczny. Ale otwieramy. Będzie siedział z nami na kanapie. Ma świąteczne ubranko. Ogólnie co święta są nowe wzory pluszaków pokemonowych świątecznych, więc jeżeli jesteście zainteresowani akurat tym wzorem, to on jest tegoroczny. Zeszłoroczne wzory jeszcze są dostępne, więc też jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie sobie kupić zeszłoroczny wzór takiego wspaniałego plusiopikacza. Ale jak widzicie, jest wielki. Jest, jest bardzo duży, więc tak, będzie mógł siedzieć sobie z nami tutaj na kanapie. Posadzimy go sobie tutaj. O, proszę bardzo, pięknie wyeksponowanego. Dobrze, ale to jeszcze, jeszcze nie koniec. Lecimy dalej, głębiej w karton. Kochani, Jeszcze przed nami trzy pluszaki. To święto już było, ale będzie w następnym roku, więc pluszak się, pluszak się przyda. Dynio Pikachu. Jest mały, jest kompaktowy, nie jest tak gigantyczny jak pluszak świąteczny, więc przynajmniej go mogę złapać do rączki, nawet, nie wiem, wziąć ze, ze sobą gdzieś w świat. Ale jest piękny. Więc jeżeli chodzi o świąteczne pluszaki, to też właśnie są z różnymi innymi Pokemonami, niekoniecznie tylko i wyłącznie z Pikachu. Zazwyczaj są to Pokemony startery z generacji, która aktualnie jest dostępna i najświeższa, czyli zazwyczaj są to Fuecoki, są to właśnie Sprigatito. Jeżeli chodzi o Halloween, to wiadomo, jeszcze są Pokemony duszki, Gengary, Banety i inne takie Pokemony, więc to też zależy od święta. O, na przykład jeżeli chodzi o Boże Narodzenie, to przecież mamy też bożonarodzeniowe Pokemony, takie jak Delibird, to Delibirdy też właśnie się zdarzają pluszowe, Snomy pluszowe, więc je, zależnie od święta takie mamy pluszaczki i e, taki mamy merczyk w Pokemon Center. Kładziemy go obok. Siedź. Dobrze. Siedzi. Tak. Tutaj mamy Pikachu najmniejszego chyba z tych wszystkich pluszaków, z które, które zamawiałam. Jest to Pikachu Korposzczurek. Ma teczuszkę, ma okularki piękne, tak, żeby nie oślepnąć przy komputerku. Teczuszka się ledwo, ledwo trzyma, ale jest, nie jest przyszyta dobrze. Wydaje mi się tylko, po prostu jest taka luźna. Więc tak, idziecie do pracy, stawiacie sobie swojego Pikachu pomocnika. Zamiast kaczuszki do programowania, to stawiacie sobie Korpo Pikachu na biurku i z nim rozmawiacie, jeżeli w kodzie są jakieś błędy. E, tak, ma garniturek, ma krawacik, e, piękny, wspaniały, niesamowity i też idzie do kolekcji. Teraz z tej strony sobie poustawiamy. O. Idziesz do kolekcji i siedź grzecznie. I tutaj ostatni to jest Pikachu, który został stworzony na cześć muzeum w Kanazawie, która, które to muzeum stworzyło kolekcję Pokemon, o której Wam wspominałam w którychś newsach. Ta kolekcja aż powędrowała do Los Angeles, żeby pokazać ją całemu światu. Kolekcja się nazywała Pokemon Kogei i na cześć tej kolekcji, tutaj jest zresztą meteczka, stworzono Pikachu w kimonie, takiego pięknego.
Więc y, jeżeli pojedziecie do Kanazawy, to tam jest zupełnie oddzielny Pikachu w kimonie. To też jest ciekawostka. Więc stworzono jeszcze inne kimono dla tego Pikachu. Ogólnie chyba z pięć pluszaków jest Pikaczowych w kimonach. Tak mi się przynajmniej wydaje, pani Pikachu. Ale jest piękne, jest, są piękne detale. Kimono widać, że jakby było prawdziwe i na człowieka to by działało, że tak powiem. Ładne detale, pięknie uszyty, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim e, limitowanym Pikachu, to jest on dostępny w Pokemon Center U K. I ląduje do kolekcji. Dobrze, kochani, a teraz ostatnia rzecz, którą sobie dla siebie pod choinkę kupiłam. <laughs> Tak, czasami trzeba sobie robić takie niesamowite prezenty. Jest to, kochani, zegarek Fossil, właśnie z kolaboracją z Pokemon Center. Tych zegarków jest tylko e, tysiąc wyprodukowanych, więc jeżeli interesujecie się zegarkami albo brakuje Wam zegarka, to jest właśnie taka o kolekcja firmy Fossil razem z Pokemon Center. Zegarek jest na metalowym pasku, są też dwa paski do wyboru, jeżeli chcielibyście innych, innych używać, tutaj nie ma problemu. Ja aktualnie mam zegarek numer siedemset dziewięćdziesiąt dwa z tysiąca. Jest, jak widzicie, to jest kolor Rose and Gold. On był bardzo popularny dwa lata temu, jeżeli chodzi o produkcję zegarków. I ty jeszcze były wersje oczywiście też w innych kolorach, szczególnie srebrny czy czarny, takie bardziej męskie kolory bardzo szybko się sprzedały. Rose and Gold, z tego co wiem, jest jeszcze dostępny w Pokemon Center, więc jeżeli chcecie kupić żonie, dziewczynie czy sobie taki prezent, to proszę bardzo, tutaj jest piękny zegarek. No i też trzeba pamiętać, że ten złoty ma troszkę mniejszą kopertę, więc bardziej pasuje na, i jest bardziej widoczny na mniejszej ręce niż na większych e, dłoniach typowo męskich.
Mam nadzieję, że Wam się ten opening podobał i zainspirowałam Was chociaż troszkę do stworzenia ciekawych pokemonowych prezentów na święta. Niekoniecznie te, bo jednak zamówienie troszeczkę idzie. O tym też musicie pamiętać. Zapraszam Was jeszcze raz na stronę Karczmy Gier, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób zamówić z Pokemon Center U K czy z Pokemon Center Japan. Tam znajdziecie naprawdę dosłownie wszystko, czego, by, czego byście nie wymarzyli, to znajdziecie to pokemonowe i da się to spokojnie zamówić do Polski. Więc serdecznie Was jeszcze raz zapraszam na tą stronę, a od siebie życzę Wam spokojnych, wesołych, radosnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia i widzimy się w następnym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się i do zobaczenia.